Cześć! Witajcie w kolejnym odcinku, w którym zajmiemy się wieloletnimi kwiatami na rabatę. Kwiaty wieloletnie, czyli kwitnące byliny, są nieodłącznym elementem prawie każdego ogrodu. Rozweselają aranżację tęczą barw, wabią owady, pięknie pachną. W tym filmie zebraliśmy dla Was dziesięć niezawodnych kwiatów wieloletnich, które warto zaprosić na rabatę. Jak wiadomo, kwiaty nie są zarezerwowane wyłącznie dla bylin, czyli wieloletnich roślin zielnych. Kolorowe płatki, miły aromat i słodki nektar oferuje mnóstwo roślin jednorocznych, sezonowych, drzew i krzewów. Jednak kwiaty wieloletnie, czyli kwitnące byliny, mają nad nimi przewagę z kilku różnych powodów. Kwiaty jednoroczne trzeba wysiewać co roku od nowa lub co sezon kupować nową rozsadę. Jest z tym nieco zachodu, poza tym oznacza to coroczne koszty. Wiele kwiatów jednorocznych rozsiewa się samodzielnie, jednak ich nasiona kiełkują w przypadkowych miejscach, gdzie nie zawsze są mile widziane. Krzewy i drzewa zwykle kwitną krócej od bylin. Jasne, istnieją wyjątki od tej reguły, z różami i hortensjami na czele, niemniej kwiaty pojawiające się nieprzerwanie przez wiele tygodni częściej spotyka się u bylin. O ile z krzewami bywa różnie, drzewa ze względu na spore rozmiary raczej nie nadają się na rabatę. Klasyczne kwiaty balkonowe, takie jak pelargonie i petunie, zdają się kwitnąć bez końca. Z drugiej strony w naszym klimacie są uprawiane jako rośliny sezonowe. Nawet jeśli uda Wam się je przezimować w pomieszczeniu, to w kolejnym sezonie raczej nie powtórzą równie obfitego przepychu kwiatów. Tymczasem byliny, przynajmniej te uprawiane z powodu pięknych kwiatów, zwykle kwitną długo i obficie. Spędzają zimę w gruncie, a wiosną co roku się odradzają. Kwiaty wieloletnie osiągają bardzo zróżnicowane rozmiary, jednak zdecydowana większość atrakcyjnie kwitnących bylin nadaje się na rabaty. Wybór gatunków i odmian kwitnących bylin jest niemal nieograniczony. Podróżując busem po ogrodach, niektóre z nich spotkaliśmy zdecydowanie częściej od innych. To właśnie one goszczą w tej naszej subiektywnej liście. Kategoria pierwsza. Aster. Astry bylinowe uprawiane w ogrodach kwitną przeważnie jesienią. Wśród nich największą popularnością cieszą się aster nowoangielski, aster nowobelgijski oraz aster krzaczasty. Zależnie od odmiany, te wieloletnie kwiaty kwitną w odcieniach fioletu, różu i bieli, osiągają od około trzydziestu centymetrów do ponad jednego metra wysokości. Nadają się na słoneczną rabatę z żyzną, umiarkowanie wilgotną glebą. Kategoria druga. Funkia. Funkie słyną przede wszystkim z ozdobnych liści. Warto pamiętać, że oferują również efektowne kwiaty. Są wieloletnie, posadzone na rabatę cieszą oko co sezon. Strzeliste grona fioletowych, rzadziej białych dzwonków mogą ukazać się w różnych terminach przez całe lato. Funkie lubią cieniste lub półcieniste, niezbyt suche miejsca.
Kategoria trzecia. Jeżówka. Jeżówka purpurowa wbrew nazwie nie zawsze jest purpurowa. Odmiany kwitną w odcieniach czerwieni, różu, bieli, pomarańczu, a nawet zieleni. Są wybitnie miododajne i bardzo atrakcyjne dla motyli. Te wieloletnie kwiaty osiągają od czterdziestu centymetrów do nawet półtora metra wysokości. Są wprost stworzone na rabatę w pełnym słońcu. Dobrze znoszą suszę i mróz, generalnie nie sprawiają problemów w uprawie. Kategoria czwarta. Liliowiec. Liliowce to wieloletnie kwiaty, które można posadzić na rabatę i pozostawić samymi sobie. Dobrze radzą sobie w słońcu i półcieniu. Tworzą gęste kępy wąskich, długich liści, wśród których od maja do lipca wyrastają kwiatostany. Każdy kwiat liliowca żyje tylko jeden dzień, ale bylina codziennie tworzy nowe. Jedyna pielęgnacja, jakiej potrzebują liliowce, to usuwanie łodyg po przekwitłych kwiatostanach. Kategoria piąta. Płomyk. W ogrodach dominują dwa gatunki płomyków, nazywanych potocznie floksami. Płomyk szydlasty tworzy poduchowate kobierce, które od marca do maja szczelnie pokrywają się białymi lub różowymi kwiatami. To doskonały kandydat na skalniak albo obwódkę rabaty. Płomyk wiechowaty to jego przeciwieństwo. Wiele odmian wyrasta do ponad stu centymetrów. Tworzy gęste kępy wyprostowanych pędów, zakończonych półkulistymi wiechami różowych, białych lub czerwonych kwiatów, które wabią motyle. Pojawiają się od czerwca do sierpnia, a jeśli zetniecie je tuż po przekwitnięciu, bylina może ponownie zakwitnąć we wrześniu. Płomyk wiechowaty jest w pełni mrozoodporny, może rosnąć w słońcu lub półcieniu. Najobficiej kwitnie w żyznej, próchniczej glebie, która nigdy do końca nie wysycha. Kategoria szósta. Pysznogłówka. Pysznogłówka, nazywana też bergamotką, w pełni lata tworzy główkowate kwiatostany o oryginalnej budowie. Jest dość wymagająca. Słoneczne stanowisko z żyzną, przepuszczalną, ale stale umiarkowanie wilgotną glebą to warunek obfitego kwitnienia. Jej odmiany kwitną na czerwono, biało, różowo lub fioletowo. Ich wzrost waha się w granicach czterdziestu do stu dwudziestu centymetrów. Te wieloletnie kwiaty wyjątkowo dobrze pasują na rustykalną rabatę. Kategoria siódma. Rozchodnik. Rozchodniki to bardzo liczny i zróżnicowany rodzaj bylin, jednak z efektownych kwiatostanów słynie głównie rozchodnik okazały. Te wieloletnie kwiaty kwitną późno, od sierpnia do przymrozków, a potem zaschnięte baldachy na sztywnych łodyżkach zdobią rabatę przez większość zimy. Rozchodniki są zaliczane do ogrodowych sukulentów. Nawet przewlekła susza to dla nich fraszka.
Kategoria ósma. Rudbekia. Rudbekia to królowa pełnego słońca i rabat preriowych. Zresztą, nawet z wyglądu jej kwiatostany przypominają słoneczka z ciemnymi wypukłymi środkami. Pszczoły i motyle lgną do nich jak magnes. Rudbekie kwitną od lipca do przymrozków, a zimą pozostają po nich oryginalnie zaschnięte koszyczki. Jak widzicie, kwiaty wieloletnie mogą na dodatek urozmaicić rabatę nawet wtedy, gdy przekwitną. Kategoria dziewiąta. Szałwia. Istnieje prawie tysiąc gatunków szałwi. Są wśród nich kwiaty wieloletnie i jednoroczne, na dużą i małą rabatę. Wśród bylinowych gatunków szczególną popularnością w ogrodach cieszy się szałwia omszona. Kwitnie obficie całe lato ku uciesze owadów zapylających. Smukłe, świecowate kwiatostany mogą być fioletowe, granatowe, białe albo różowe. Kategoria dziesiąta. Zawilec. Zawilce jesienne, czyli zawilec hupecheński i jego mieszańce kwitnąco kończą sezon. Odmiany osiągają od czterdziestu centymetrów do prawie półtora metra wysokości. Od sierpnia do końca października rozwijają białe, różowe lub fioletowe kwiaty z żółtym środkiem. Dekoracyjne są również trójklapowe, ząbkowane liście. Te wieloletnie kwiaty najlepiej nadają się na półcienistą rabatę, ale jeśli mają zapewnione przepuszczalne, stale lekko wilgotne podłoże, poradzą sobie w słońcu. Idealnie komponują się w ogrodach naturalistycznych, wiejskich, angielskich i japońskich. A więc podsumowując, kwiaty wieloletnie na pewno wzbogacą każdą rabatę. Kwitnące byliny dobrze komponują się z trawami ozdobnymi, niskimi krzewami, roślinami jednorocznymi i oczywiście innymi bylinami. Bez większego trudu możecie dobrać gatunki wieloletnich kwiatów, które będą kwitły na rabacie na przemian od wczesnej wiosny do późnej jesieni. Ja jak zawsze bardzo dziękuję Wam za oglądanie, mam nadzieję, że film Wam się podobał i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!